Pani twardowska. Jedzą, piją, lulki palą, tańca hulanka le Ledwie karczmy nie rozwalą, ha ha, hejże Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w bok jak basza. Hulaj dusza, hulaj! woła. Śmieszy tumani przestrasza. Żołnierzowi co grał zucha, wszystkich łaje i potrąca, świsnął szablą koło ucha, już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kie kieską pomału. Z patrona robi się kondel. Szewcu w nocy wyciął trzy szczutki, do łba przymknął trzy rureczki, cmoknął cmok i z gdańskiej buchtki wytoczył zełba półbeczki. Wiem, gdy wódkę pił z kienicha, kiedyś kielich zaświtał, zazgrzytał. Parzy na dno, co u licha? Po coś tu kumie zawitał. Diablik to był w wódce na dnie? Istny niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Z na podłogę pada, rośnie na dwa łokcie. Nos jak haczyk, kurzą nogę i krogulcze ma paznokcie. – A twardowski, witam, bracie! To mówiąc, bierze obcasem: Cóż to, czyliś mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mną na łysej górze robił o dusze zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty i bisy. Miałeś słuchać twego rymu. Ty, jak dwa lata przebiegłą, miałeś pojechać do Rzymu, by tam cię porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło. Cyrograf dalej nie służy, a czarami tręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta koć leniwa nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na wszeci. Twardowski ku drzwiom się kwapił. Na takie dikum akebrum diabeł za kątusz ułapił. A gdzie jest nobile verbum? Co począć, kusarada? Przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada i zdaje trudność nową. Patrz w, kontra Patrz w kontrakt, Mefistofilu. Tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo trzy razy zaprząc cię do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz, oto jest karczmy godło. Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech skopy udnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, żebym miał czym koniach chłostać I wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarnek orzecha, wysoki pod szczyt krępaku. Z brud żydowskich ma być strzecha, podbita nasieniem smaku. Patrz, oto na miarę ćpieczek cal gruby, długi, trzycale. W każdy z makowych ziar ziarneczek wbij mi takie trzy prantale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, hoi, potem bicz z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa, próbuje podskoków, zwrotów, stępa galopuje kusa, patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie Misie, lecz druga rzecz nieskończona trzeba skąpać się w tej Misie, a to jest woda święcą. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije, lecz pan każe, sługa musi. Skąpał się biedak aż po szyję, wleciał potem, jak z procy, Otrząś się brum. Farsknął raźnie. Teraz już w naszej mocy. Najgorętsza odbył łaźnie: Jeszcze jedno. Będzie kwita. Zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobita. Moja żoneczka. Twardowska. Ja na rok u buba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jest mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha, czasem już blisko klamki. Gdy mu Twardowski dokucza, od drzwi, od okien odtrąca, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak